Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: Dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli Ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: Powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie, ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich. I nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy zapłonęli miłością do Jezusa, ku chwale Ojca. Przyjdź przez Maryję, Matkę Zmartwychwstałego, abyśmy byli pokornymi, cichymi owcami naszego Pana. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy byli prowadzeni przez Ciebie tak jak święty Barnabas dzisiejszego tekstu Dziejów Apostolskich. Shalamaranaya la la ya la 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 ya mara la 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 ya nai Himanacheshale Himanacheshe Adonai Menacheshia.
Kolejne słowo, tekst z Dziejów Apostolskich, mówiący o tym, co działo się po tym, jak Szczepan został zamęczony, święty świadek zmartwychwstałego Chrystusa. Wielu chrześcijan było rozproszonych i udało się do różnych miejsc, do Fenicji, na Cypr, do Antiochii. Na początku głosili słowo tylko samym Żydom, ale później także głosili Słowo Boże, szczególnie w Antiochii, e, przemawiając do Greków, głosząc dobrą nowinę o Panu Jezusie zmartwychwstałym. I czynili to z taką mocą, z takim przekonaniem, e, że ręka Pańska, czyli moc Chrystusa zmartwychwstałego, ich wspierała, także wielu ludzi uwierzyło i nawróciło się do Pana. Tysiące ludzi. Nie było takich środków komunikacji, nagłośnienia, ale mieli tak mocny, wspierany przez Ducha Świętego głos, namaszczone słowo, że wystarczyła jedna nauka, setki albo tysiące nawet ludzi przyjmowało wiarę, chrzest, wzywając: Jezus jest moim Panem, Mesjaszem. Więc widzimy, że Kościół był bardzo dynamiczny, żywy, zaraz po Pięćdziesiątnicy. W Jeruzalem usłyszano, jest napisane, doszła ta wiadomość do uszu Kościoła w Jeruzalem, czyli Kościół jako duchowa wspólnota wiary ma również uszy, duchowe uszy Kościoła. Kościół słyszy. I dobre wiadomości umacniają Kościół. I Kościół w Jeruzalem, czyli odpowiedzialni za Kościół, apostołowie, słysząc o tym, że w Antiochii szczególnie niesamowicie rozwija się wiara w Chrystusa, w zdumiewający sposób działa łaska Boża, że wysłali do Antiochii Barnabę, który był człowiekiem nazywanym jako człowiek dobry, pełen Ducha Świętego i wiary. Człowiek, który nosił Ducha Świętego w sobie, pneumatofor, czyli nosiciel Ducha Świętego. Człowiek głęboko wierzący. Dobroć to cecha Ducha Świętego. I ten, który należy do Ducha Świętego, jest dobrym człowiekiem.
Więc Barnaba przybył do Antiochii, zobaczył to działanie łaski Pana, łaski Bożej i uradował się. Zachęcał wszystkich, aby sercem wytrwali przy Panu. Czynił to w imieniu Kościoła w Jeruzalem. Żeby Kościół w Antiochii czuł się jedno z Kościołem w Jeruzalem, żeby też czasami nie doszło do jakiegoś podziału, do jakichś błędów, bo ci ludzie musieli się jeszcze wiele rzeczy nauczyć, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby ta wiara była zdrowa, czysta, nieskażona przez jakieś fałszywe wiadomości, przez jakiś rytualizm żydowski, który w niektórych miejscach jeszcze był pielęgnowany we wspólnotach chrześcijańskich. I żeby też poganie byli wolni od pogaństwa w sensie myślenia, postępowania, działania. Więc święty Paweł był to człowiek, który ich umacniał, zachęcał, pocieszał. Więc takie słowa pouczenia, pocieszenia są bardzo ważne i także i teraz w Kościele potrzebujemy takich ludzi jak Barnaba, którzy będą modlić się za Kościół, za Kościół w takiej duchowej Antiochii. A takich miejsc, gdzie Kościół się rozwija, jednak na świecie mimo wszystko jest jeszcze dużo. I módlmy się, żeby w naszej ojczyźnie było wiele takich miejsc jak Antiochia, jak Jeruzalem. Ja osobiście również nieustannie proszę Pana, żeby to miejsce było taką właśnie Antiochią i Jeruzalem. Żeby tutaj ręka Pańska szczególnie działała, spoczywała nad nami łaska Pana, Jego Duch, Duch Święty, aby wielu nieustannie nawracało się i uwierzyło. Jest napisane, że kiedy jeszcze przyszedł Barnaba i tam właśnie działał, głosił, pozyskano wtedy wielką liczbę wiernych dla Pana, czyli Barnaba się przyczynił do płodności duchowej Kościoła w Antiochii. Duch Święty przez tego człowieka działał również z wielką mocą i siłą. Więc owocem działania Ducha Świętego są liczne nawrócenia i to, że ludzie wierzą. Jeżeli ktoś naucza w Kościele, a nie ma nawrócenia, nie ma wiary u tych, którzy słuchają, to znaczy, że coś jest nie tak. I u tego, który głosi, i u tych, którzy słuchają. Są jakieś, jakieś zaniedbania, jest jakiś brak wiary też z jednej i z drugiej strony, brak gorliwości też u tego, który głosi przede wszystkim. Że on nie przeżywa tego, co głosi, całym sobą. Nie jest świadkiem przekonującym.
Barnaba nie chce być sam. Dlatego odszukał Szawła. Poczuł takie natchnienie, poznanie od Ducha Świętego, że ma być Szawłem, czyli Pawłem. Przyprowadził go do Antiochii, bo Paweł, bo Szaweł, potem Paweł był w Tarsie, był taki osamotniony, porzucony, zlekceważony przez chrześcijan, dlatego że nie wierzyli mu, że on się naprawdę nawrócił, że udaje, że chce wejść do struktur Kościoła, bo kiedyś był e, takim prześladowcą Kościoła, a teraz chce jeszcze Kościół wejść do Kościoła i Kościół od środka zniszczyć. Więc był e, porzucony Szaweł, ale Barnaba przygarnął go. I razem w kościele w Antiochii nauczali, jest napisane, wielką rzeszę ludzi, tysiące ludzi. Nauczali każdego dnia, wyobraźcie sobie, tysiące ludzi, którzy słuchają Słowa Bożego w jednym miejscu albo w kilku miejscach w Antiochii. I chcą słuchać i mają na to czas. Jak się miłuje Boga, to się ma czas dla Niego. Ma się czas na słuchanie Boga i o Bogu. I nauczano z wielką mocą i tam również nazwano uczniów chrześcijanami po raz pierwszy. E, wcześniej nazywano ich od Pana Jezusa, od właśnie od tego, że Pan Jezus żył w Nazarecie, Nazarejczycy, sekta Nazarejczyków, a tutaj nazwa chrześcijan od chrztu, bo człowiek, który uwierzył, przyjmował chrzest, stał się chrześcijaninem przez to. A również w innych językach jest słowo, że uczniów nazywano Chrystusowcami, od Chrystusa. A Chrystus znaczy to słowo Mesjasz, czyli pomazaniec, czyli chrześcijanie jako Chrystusowcy, czyli ludzie Chrystusa pomazani Duchem Świętym, namaszczeni. Więc my jesteśmy uczniami Jezusa. To jest wielki zaszczyt, piękny tytuł. I bądźmy poprzez nasze życie godni tego, żeby nas tak nazywano.